Wy jeszcze nie wiecie, ale Eliza jest świetną szefową kuchni.
Io adoro cucinare e per oggi ti ho preparato una bellissima sorpresa.
Kocham gotować, przygotowałam coś pysznego.
Se volete seguirmi vi faccio vedere il mio regno.
Jeśli chcecie, zapraszam za mną.
Andiamo?
Zobaczycie moje królestwo. Chętnie. Ale pięknie to wszystko przygotowałaś.
Mamma, quante cose belle hai preparato. Ma dimmi, <laughs> dimmi Elisa, ma i polacchi di solito cosa, cosa, cosa piace mangiare ai polacchi?
Eliza, powiedz mi, co zazwyczaj smakuje Polakom?
Adorano la cucina toscana
Kuchnia toskańska.
Eh, lo credo.
e
Tak myślę.
<laughs>
quindi abbiamo dalla pasta fatta da noi, fatta delle
Podajemy makaron robiony przez nas, papardelle,
Pappardelle,
pappardelle,
bruschetty z klasycznym
giusto?
eh, bruschetta col
pomidorem, bazylią, które
Bruschette.
classico pomodoro, basilico e dopo andrà messo l'olio nuovo.
następnie polewa się świeżą oliwą.
Adesso c'è la stagione, giusto?
Fakt, teraz jest sezon.
E poi vabbè, i famosi cantuccini di Prato e tutte le classiche tradizionali.
Następnie słynne cantuccini Prato i inne tradycyjne klasyczne potrawy.
Questo è un famoso dolce toscano con la farina di castagne che poi
To jest
Castagnaccio.
ti farò assaggiare dopo.
słynne toskańskie ciasto z mąką z kasztanów. Potem dam ci
Perfetto.
Ti ho preparato una sorpresa oggi, vieni, ti mostro la strada.
spróbować. Przygotowałam dla ciebie niespodziankę.
Non vedo l'ora, fammi vedere.
Zapraszam.
Vieni, vieni.
Fammi vedere.
Pokaż.
Oh mamma, vedo le
Widzę kasztany.
Le famose frugiate.
castagne.
Słynne prażone.
Eh sì.
Kasztany w Toskanii je się od wieków. Drzewa kasztana jadalnego rosną w lesie, stąd łatwy dostęp do owoców. Nazywane były pożywieniem biednych. Piecze się je na ogniu w kominku około dziesięć do piętnastu minut.
La stagione, giusto?
La stagione delle... Questo è un piatto tipico toscano, di...
To typowo toskańska potrawa.
usavano molto di i
Ti aiuto?
Jedli je nasi dziadkowie.
nonni e
Sì?
Popatrz.
praticamente verranno messi qua,
Ma come li mangi?
O, coś dobrego.
ora faccio vedere,
Oh oh, sento qualcosa di buono.
e si e poi si rompono così.
Zgniata się je. Tak?
E quello nel cencino che cos'è?
A w czym moczona jest
Questo
Questo è bagnato con nettare degli
ścierka? W nektarze bogów.
mi sembra già lo...
dei,
W winie.
Eh!
vino.
<laughs> Vino!
<laughs>
Ścierka namoczona w winie sprawia, że kasztany nie są suche i mają lekki winny aromat.
Ten też jest. Ja je jem z ręki, to, to nie pierwszy raz, słuchajcie. Nie assaggiare. Mm. Do kasztanów się bardzo długo musiałam przemóc, ale są pyszne. Żałuję tych wszystkich straconych lat, że nie zjadłam ich wcześniej.